Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku będziemy chrumkać, w dzisiejszym odcinku będziemy pigić, w dzisiejszym odcinku będziemy uciekać. Przed czym? Teraz zastanawiacie się zapewne, a przed straszną świnką Piggy opętaną wręcz. Ale o co tutaj chodzi? Co się będzie działo? Dowiecie się w dzisiejszym odcinku, a jeżeli jesteście ciekawi, z jakim skutkiem mi dzisiaj pójdzie, to dajecie. Dobra. Na samym początku <laughs> przywitał mnie jakiś dziwny dźwięk, ojciec świnia. I czemu oni tak szybko? Leave my food alone. Chyba leave my. Tu jest mama świnki Peppy. Matko Boska, co to za dźwięki w ogóle? Co tu się dzieje? Co to za bafłatki skaczą? Nie mam pojęcia, o co chodzi. Weź jedzenie dla świń i biegnij po punkty. Gdzie jest jedzenie dla świń? Ale czy ktoś może mi napisać jakąś podpowiedź? Gdzie jest jedzenie dla świń? Ale ja wam mogę z kolei powiedzieć coś innego. Gdzie są super ciuchy? Milusie i Klaudusi. Są na milusierzeczy.pl. Jeżeli chcecie sobie zakupić taką bluzę, jaką mam chociażby teraz na sobie, bądź koszulkę z krótkim rękawkiem, bądź inną bluzę, to wbijajcie koniecznie na milusierzeczy.pl i możecie sobie tam zakupić. Podpowiem tylko, że może być to idealny prezent pod choinkę. Można poprosić rodziców, że zamiast gry, bo po co kupować gry, skoro są takie fajne mapy w Robloxie i to za darmo, to można wtedy poprosić, żeby kupili bluzę pod choinkę bądź jakiś inny produkt ze sklepu. Ja teraz nie mam pojęcia tylko, gdzie ja mam iść. Tam jest mama świnia. Gdzie ja mam się tutaj odnaleźć? Czemu? Czemu? Już labirynt. Ej, mogę oddalić? Patrzcie, no ja faktycznie wlazłam na jakiś labirynt. Gdzie są te jedzenia? I dlaczego oni tak szybko biegają? A bo może oni mają jakieś punkty? Dobra, tutaj nie. Czy mnie coś goni? Nie, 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 nie! Czemu mnie on ominął? On chyba goni tylko tych, co mają żarcie dla niego. I co, ona zeżre teraz to jedzenie? Ale ona jest creepy. I co? Zabrałam jej żarcie! Ej, takie żarcie dla świni? No, nie! Nie! Czemu on mi nic nie robi? Ojoj. Okej. Dobra. Czyli ja stąd powinnam zabrać to jedzenie, czy skąd? Ktoś zabrał mu już żarcie. Skąd się bierze jedzenie? Czy ktoś by mógł mi napisać? Piszcie mi w komentarzu, skąd wziąć jedzenie. Mam $2. Ej, i tutaj jest ten braciszek świnki. Ale się wkurzył. Dobra, a nie idźmy do braciszka. Patrzcie, tu jest jakieś zwariowane wesołe miasteczko i tu jest świnia kolejna. Chrumki.
Ja słyszę, jak coś żre. Świnka Peppa! Patrzcie, no on mu zabrał jedzenie. Jak oni to robią? Banan! Można zakupić tu banana! O ja cię! A co to jest? To za robuxy. A co to daje? To też za robuxy banan. Jak oni to... Aha, czyli zabiera się żarcie świni. Ona wtedy chwilę się użala nad sobą. Boże, jakie słonko. Ona się wtedy użala chwilę nad sobą i my w tym czasie możemy uciekać. I chyba w zależności od tego, jak długo uciekamy, tyle dostajemy monetek. Punkty. Niby punkty, ale jednak dolary, nie? Dobra, tam jest Brother Pig. I mi się wydaje, że jeżeli są napisy, że Brother Pig, czy na przykład świnka i tak dalej, to że znaczy, że one wtedy konsumują, spożywają swoje jedzenie. O, widzicie? Teraz mi znikł. I tu jest ojciec świnia. Tak. I patrzcie, i oni teraz zabierają. O, patrzcie no. No jak mam jej zabrać to jedzenie? Teraz mi się udało. Zabrałam jej żarcie! Może do domku. Albo... Czy ja się dam radę z nią mijać tak tutaj? Ona teraz płacze i goni. Kurczę! Tak nie. Weź jedzenie do świni i biegnij po punkty. Shop! Dobra, to jest sklep. 70? Ej, to ja coś chyba źle robię. A się wkurzył. Czyli najlepiej byłoby biegać za tymi ludźmi, którzy mają aktualnie jedzenie. O, bo oni gdzieś niedługo padną. No tak, no ale jak oni tak szybko biegają? Dobra, okej. <laughs> Nie wiem, co to się stało, nie? Nieważne. Idziemy do świni. Tutaj widzę. Tam w ogóle był jakiś dom. Ej, patrzcie, tu jest jeszcze jakiś taki dom. Co tu jeszcze jest? Jest jezioro. Dobra, ja to muszę zbadać. No i dobra, i wlazłam. Patrzcie, tu już jest przystrojone na święta. I patrzcie, a tu jest... Dobra, myślałam, że mogę tu wejść. To jest komputer. Tu możemy grać w Robloxa. Jak nam się znudził uciekanie przed świnką Peppą, to możemy i spać, jak jest już późno. Tam jest WC. Kominek. Ale gdzie ja mogę ulepszyć się? Patrzcie! Jaki słodziaczkowy ogródek! Ja tu chyba w ogóle już byłam. No. I tutaj jest jakaś łódka. Czy ja mogę wejść normalnie na wodę? Warning! Pig clean up. Aha, że wszystkie chyba się respią w tym samym miejscu wtedy. Popatrzcie, wszystkie napisy są tak obok siebie.
One chyba się wtedy zrespiają tam. Tutaj jest w ogóle jakaś... To wygląda jak miska, taka duża. Ale to nie jest miska zapewne. Kurczę, trochę nie rozumiem, jak ja mogę się tu ulepszyć. Aha, tu mogę patrzeć, gdzie są świnie, dobra. Tu mogę tańczyć. Airgun. No tutaj są za robuxy. Ja chcę zabrać jej żarcie. Mam! Zabrałam jej żarcie! Dobra, uciekam. LOL, tutaj nie byłam wcześniej. Ale się ktoś śmiesznie tutaj ten... I ona mnie zaraz dogoni. A czy za każdą... Patrzcie, i teraz o wiele dłużej uciekam niż wcześniej przy tym samochodzie. <gasps> Tak, to po jakimś czasie... O nie. O nie! Mam 8 dolarów. No ale patrzcie. Stuknij tę monetę, aby kupić punkty. Tutaj się punkty kupuje. No 50 punktów za ile? Za 20 robuxów. Weź jedzenie świni i biegnij po punkty. Cewka prędkości 210 punktów. Mam 8. Ja coś tutaj chyba naprawdę źle robię. Bo nie ma tu chyba... A może w domku można jeszcze coś kupić? Tu jest ojciec świnia. Nie, tam dalej jest, dobra. YouTuberzy, którzy grali w tą grę. Chciałabym tutaj zawisnąć. Szkoda, że mnie tu nie ma. Tutaj chyba nic nie zrobimy w związku z tym. No tutaj w domku też nic nie ma. Kurczę, no! Nie wiem, jak mam się ulepszyć. Serio. Napiszcie mi w komentarzu, co mogę zrobić, żeby szybciej biegać. Różdżka teleportacyjna. Musiałabym mieć 202 punkty kupić. 75 robuxów. To trochę sporo. Mi się wydaje, że ja coś źle robię. O. Napiszcie mi w komentarzu, proszę. A może ja mam jakoś coś klikać, żeby szybciej biegać? No nie. Napiszcie mi w komentarzu, co mam zrobić, żeby szybciej biegać, bo tutaj to tak chyba nie pójdzie. A w dzisiejszym odcinku chyba już skończę, no bo ja w ogóle nie mam szans. Patrzcie. Ona coś nacisnęła. Był dźwięk kupna. I szybciej zaczęła biegać, a ja nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, co mam zrobić, żeby szybciej biegać. To wtedy, jeżeli będzie bardzo dużo łapek w górę i komentarze, że chcecie kolejny odcinek z Przeklętych Świń, to wtedy sobie taki nagramy. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i po najważniejsze, żebym następnym razem troszeczkę lepiej uciekała przed świnią. Oczywiście nie zapominajcie też wbijać na milusierzeczy.pl, jeżeli podobają Wam się takie ciuchy, jakie mam na sobie i chcielibyście też sobie takie zakupić. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!